Witam Was na kanale Wędkuj ze Szpulą. E, mamy już rok dwa tysiące dziewiętnasty, rozpoczynam dzisiaj sezon. Będzie to pierwszy wyjazd podlodowy w dwa tysiące dziewiętnastym. Lód przed chwilą sprawdzałam, ma osiem centymetrów grubości, także ubieram się właśnie w kombinezon. No, najważniejsze jest właśnie bezpieczeństwo, dlatego tak, kombinezon wypornościowy, do tego raki na buty antypoślizgowe oraz kolce, które ewentualnie mogą pomóc przy wyjściu z, gdyby lód się załamał, przy wyjściu z przerębla. Będę dziś próbowała łowić na bałałajkę, będę używać w tym celu mormyszek. Będą to mormyszki takie do dwóch milimetrów, dwa i pół milimetra, bo jest to łowisko dosyć płytkie. Zresztą właśnie na to łowisko przyjechałam, bo wcześniej byłam na innej wodzie i tam głębokość jest dużo większa i większa powierzchnia. No i po prostu lód był zbyt cienki, żeby wejść, niebezpieczny. To jest moje łowisko dzisiejsze, malutkie jeziorko schowane w lesie. Proszę bardzo. To są te raki, o których Wam mówiłam. Uniwersalne, ale z tego co wiem, to maksymalnie do buta czterdzieści pięć. Rozciągają się, można je naciągnąć na bucior. Zresztą zobaczcie. Tutaj są strzałki, które pokazują, gdzie przód, gdzie tył. Z tyłu na bucie mam takie miejsce, gdzie można za to zasunąć, żeby się dobrze trzymało. To są raki. Żadna ślizgawica nie jest straszna.
A jeszcze co do przygotowań. Na lodzie fajnie sprawdzają się mięciutkie nakolniki, nieprzemakalne i w nich można klęczeć nawet kilka godzin, chociażby na zawodach. Widzicie? Chronią kolana. To idę trochę poklęczyć. To jest moja bałałajka. Będę ją składać teraz. Malutka mormyszka, dwa milimetry. Delikatny kiwok, specjalnie dopasowany do mormyszki. Tu zakładam go na szczytówkę. Dwie przelotki. Bałałajka. Żyłka, jaką mam zamontowaną, to jest oznaczenie Super Light. Tak sobie sama oznaczyłam, żeby wiedzieć. zero zero sześć. Dzięki temu, że zastosowałam żyłkę bardzo cienką, delikatną, ta malutka mormyszka będzie szybciej opadała do dna. To jest jedna rzecz. Druga, ryby nie będą takie podejrzliwe. Żeby dobrze chodziła, tu jest, to jest kołowrotek bałałajki. Mam zamontowane podkładki teflonowe zarówno pod korkiem i pod samą szpulką. I proszę bardzo, mój przerębel. Będziemy łowić. Dochodzimy do dna, ustawiamy sobie gruncik równy. Jeszcze troszkę. Będziemy pracować od dna w górę. Najpierw sprawdzamy, czy coś się dzieje. Nęcenie dopiero później.
No, było branie, słuchajcie, już pierwsze. Zobaczymy z opadu. Kładziemy mormyszkę na dnie i delikatnie unosząc wyczuwamy, w którym momencie ona się podrywa. I w tym miejscu szukamy właśnie ryby. Od tego zaczynamy. Siedzi. Podczas podlodowego łowienia często używam takiego pudełeczka. Spójrzcie. Otwierasz tu, cyk, i masz od razu dostęp do ochotki. Jest termoizolowane, więc ona nie marznie. Ciepło od nogi, od dołu, to jest taka, widzicie, inny materiał oddychający. Ona się nie poci, nie marznie, a ja ogrzewam swoim ciałem w trakcie trwania zawodów czy wędkowania.
Ładna rybka. Okonek wziął na ochotkę na złotej mormyszce typu dyskoteka. Uwalniam i wypuszczam. Fajne brania z opadu. Bez nęcenia. Płoteczka. A pineczka. I kolejna. Cyk. Pyk. I tak można ćwiczyć szybkościowe łowienie. To się nazywa wypracowana rybka. Dołożymy do pinki ochotkę. A zobaczymy.
I branie. I sieć. Ojej. Zawodnicze te rybki. Jest ryba. Próbuję dzisiaj sił różnym, z różnymi mormyszkami. E, powiem Wam tak, najlepszy wynik miałam na mormyszkę e, srebrną dyskotekę. Niestety wędka mi się poplątała, musiałam zmienić. E, drugą wędkę zrobiłam na, e, z mormyszką, również dyskoteką złotą i też było sporo brań. Teraz będę próbować na taką o fluo. Zobaczymy, czy coś się będzie działo.
Dziś daleko nie odchodzę, bo lód jest jeszcze cienki, także nie ma co przeginać. Zabawa jest. Przede wszystkim chodzi o to, żeby się wczuć w te brania, żeby w porę zaciąć i nauczyć się holować te ryby, tak żeby nie spadały z haków. Jest to też właśnie moment taki, w którym możemy sprawdzić sprzęt przed zawodami i właśnie taki jest cel tej wyprawy. Bawię się dalej.
Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Żeby być na bieżąco, kliknijcie w dzwoneczek i do zobaczenia w następnym odcinku.